Model widoczny za mną to Opel Monza. Jest elementem programu Opel Drive dwa tysiące dwadzieścia dwa, w ramach którego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niemiecki koncern wprowadzi na rynek dwadzieścia dwa nowe modele i trzynaście jednostek napędowych. Monza, która nazwę zawdzięcza sportowemu modelowi produkowanemu na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego wieku, jest na razie zagłębiem pomysłów, zagłębiem rozwiązań zarówno stylistycznych i technologicznych, jakich możemy spodziewać się w przyszłych samochodach Opla. Powiem szczerze, że nie miałbym nic przeciwko temu, żeby w takiej formie pojawiła się również wersja produkcyjna tego modelu. Pod maską tego modelu znajdziemy hybrydowy układ napędowy spalinowo-elektryczny, podobny nieco do rozwiązania zastosowanego w Oplu Ampera. Jest to silnik spalinowy o pojemności jeden przecinek dwa litra, tutaj zasilany gazem ziemny, oraz silnik elektryczny zapewniający jazdę tylko i wyłącznie w trybie elektrycznym. Silnik spalinowy pełni w tym przypadku rolę generatora prądu ładującego baterię. Sama platforma jest na tyle uniwersalna, że będzie tutaj można zastosować także inne rodzaje napędu, zarówno konwencjonalne, jak i hybrydowe.